Jakby ktoś się zastanawiał, co Maciej zrobił 2 dni temu.
W ogóle Jamal, no widziałem, Jamal mega słodki w ogóle z tą laską swoją.
Rozwalił nogę.
Jak ją wziął.
Jesteśmy już, Ola. Jak emocje?
Emocje bardzo dobre. Czekamy na naszych kurwa dwóch, nasze dwie przybłędy z kulami.
O, idą, idą. Nasze dwie przybłędy, Boże. O, oni tutaj ich wysłali.
To co, nie mamy ich?
Dzień dobry. Zmienione miejsce. Rozdzielono nas. Jak to w euro?
Kocham zakupy za granicą.
W euro to wszystko tanie. Guys, udało się, doleciliśmy. Jest tak gorąco, że chyba umrę. Ten Bolt kosztował nas 40 euro, ale jedziemy dzieciobusem. Uwaga, tam siedzi dwójka dzieciaków. A tu my.
Papa i mama.
Zobaczcie, jakie w ogóle...
Mega.
Patrzcie, my jedziemy pod prąd, halo. Czajcie to? Nie, nie rozumiem tego.
Mogę łyka?
Jedziemy na lewym.
Przyzwyczają się, przyzwyczają się.
Patrzcie, o teraz będzie po prawej jechał. No niesamowite to jest. Patrzcie. Jesteśmy, to musi być na vloga, bo my jesteśmy w Lidlu i nagle dosłownie prąd wysiadł.
To są jakieś słodycze, nie?
No nie wiem, no o. W sumie to samo. Patrzcie, jak pięknie.
Chociaż nie, no na wakacjach powinni być, nie?
To jest w sumie apartamencik. Tu mamy taką kuchnię. Uwaga. Salon. W ogóle jest mega ciemno. W ogóle mega estetycznie. Ta recepcja jest taka estetyczna. Dalej jest tutaj jedna sypialnia. Łazienka. O, proszę.
Nie fair, wy macie klima. A nie, my też mamy.
Tu jest nasz pokój z łazienką w środku. I w ogóle najlepsze jest to, patrzcie. Proszę o ocena w komentarzu. Teraz oceniajcie Macieja makijaż.
10 na 10.
Myślę, że mega.
Jego makijażem jest uśmiech.
A Marka? A jeszcze Ola. Ola mega. Hot. 10 na 10 oceniam.
A mnie?
No w komentarzach cię oceniam dopiero.
Wiktoria i Roman. Podpiszmy się na kaktusie.
What? Nie wiem.
Co?
No masakra. Jak oni to zrobili nawet?
No nożem jakimś pewnie. Ej, ale fajne te kwiaty.
Nie mam siły na to.
W ogóle co to jest za
Muszę wymyślić obiad. Śniadanie.
klimatyczny?
Kiepsko to widzę. To jest dla mnie niepojęte, że tu się idzie nie tą stroną. Jeśli nie dotrę do hotelu, to przez moje 3 kilo na plecach. Ja umrę tutaj. Tutaj proszę bardzo, zakupy całe.
Yeah.
Dzisiaj w ogóle idziemy teraz na basen, potem na plażę i na ruiny miasta. Pokażę wam nasz widok, o ile mi się uda. Taki tarasik. Wczoraj naprawdę, ja nie wiem, byłam tak zmęczona, padnięta. Wieczorem siedzieliśmy jeszcze nad basenem. Teraz zobaczcie na moje tan lines. Jakby to jest jeden dzień. To się robi w jakimś trybie błyskawicznym, tak szczerze.
No w końcu to są wyzwania takie.
A, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba robi w powietrzu krojenie <laughs> brzoskwinki. A, był taki, no trudno, to już za późno macie. <laughs> Nie mogę. Chodzimy na basen, a i szukamy klucza. Gdzie był klucz? Całą noc w drzwiach. Na basenie teraz i aktualnie będziemy brać jakieś drinki. Bo jest Maciej. Jeszcze dzisiaj bym chciała pójść na plażę jakąś. Jutro jedziemy na wycieczkę statkiem. Czy idzie to statkiem? I've been waiting for this one. I jeszcze mam nadzieję na żółwie, ale to zobaczymy we vlogu, czy nam się uda. Uwaga, jest dowód na vlogu. Maciej ze mnie się śmieje, że nagrywam i że gadam do telefonu. Widzicie? Dziewczyny poszły do toalety i po materac, bo kupiłam materac w Action za 13 zł. Dla mnie to jest jakiś steal największy. I on ma 1,80 m. Za chwilę, jak nadmuchamy go, to wam go pokażę. Macie taki tour po basenie i generalnie tu są leżaki, tam jest bar, tam jest taka ścianeczka, brodzik i tutaj są nasze leżaki. Drineczki. Co bierzesz?
Sex on the beach.
Ja biorę pina colada. Co bierzesz? Słuchamy, dziadu stary.
Mojito.
Ja nie mam pytań. Mamy tutaj pierwsze gotowe drineczki.
Slay.
Mamy drineczki, pięknie. Idziemy sobie teraz, idziemy sobie usiąść. Ogólnie te ziomale tam sprawdzali sobie przepisy, jak zrobić w ogóle te drinki. I can't, ale fajnie. Robimy teraz materaca za 13 zł z Action. Zobaczcie. Jak nie.
Stopą na to wejdź. Dobra, wpierdalaj się. Nie, nie, musisz odpłynąć. Dawaj, skaczesz. Skaczesz. Skacz na to.
Nie, ale.
A to jest na coś, na co czekałam długo. Taki slushy. Ogólnie w tym basenie to już jest zupa. Trzymamy. Poszliśmy po to w końcu, po tą granitę i Ola z Amelką poszły i kupiły drugą. Tą granitą dla Macieja, a Maciej już sobie kupił. Nie wytrzymam. Mamy tylko trzy. Zobaczcie, mamy małą dziurę. Przyszliśmy na inny basen i dosłownie się zepsuł. Obiadzik. Mhm. Taki outfit dzisiaj. Chyba dotarliśmy po tylu mękach. Wydaje mi się, że jesteśmy praktycznie już. Szok, każdy wziął dosłownie to samo. I drineczki, to są laseczki i jest też Maciej. Byliśmy na jedzeniu i idziemy chyba gdzieś bliżej wody. Tak mi się wydaje.
Trzymaj się.
40 minut wracamy do tego hotelu. Siema, mamy trzeci dzień. Ja jestem tak zjarana. Dosłownie jakaś czekoladka. Ale słuchajcie, idziemy na ruiny, na grobowce oglądać. Jest gorąco. Ja mam spodnie lniane chociaż, bo na zwiedzanie to nie ma żadnego miejsca na sukienki. No i generalnie byliśmy przed chwilą w Lidlu. Jest. Maciej został w hotelu, bo w trakcie on uznał, że go boli noga za bardzo. I został. Może i dobrze. Za chwilę pokażę wam te ruiny. Generalnie to mamy jakieś 5 minut tego jeszcze. I potem lecimy na Coral Bay. Tu już tam trochę widać, więc wchodzimy. Ja się tu czuję autentycznie jak jakieś dżungli, bo te chrabąszcze cały czas skrzeczą. Wchodzimy do pierwszego grobowca. O man. Fun fact. To są niby grobowce królewskie, ale nigdy żaden król tutaj nie leżał. Zobaczcie, jakie to jest ogromne i ogólnie to jest po prostu wszystko, wszystko to są grobowce. Tam będą foteczki robione. O, teraz lepiej.
Ale ja muszę rozpuścić włosy.
Po prostu outfit check.
Tak jest git, czy rozpuścić włosy?
Już się wykąpałam bez kąpania.
Moje słowa nie są w stanie opisać, jak gorąco tutaj jest.
Jak na kurwa Saharze.
Mamy przerwę, To jest tragedia.
Tutaj content stópkarski.
Debata, czy tam leży szczur?
Tak.
Ej, zrobię birila.
Ej, sprawdźmy to.
Stań Ola tam.
Ej, to wygląda dosłownie jak jakiś szczuras. Ja...
Tylko furas.
Uraz.
Ola.
Ogóras.
No to jest szczur, bo on ma ogon, ewidentnie.
Jest pilnowacz rzeczy wszystkich.
Ja nawet nie pytam, ile jest stopni w tym busie, bo to jest porażka. Bo nas dosłownie spływa. Fun fact, każda przejażdżka busem to 2 euro. Więc jakby nawet chcecie jechać jeden przystanek, to 2 euro.
Tam jakiegoś trzody na sprzedaż, że
<laughs>
jedna zajęta piwo.
Ale pokaż, mamy, słuchajcie, guys, fabuła fabułuje. Amelka ma jakiegoś Cypryjczyka i z nim pisze.
Ej, on idzie z nami na imprezę, powiedział, że mamy napisać, kiedy idziemy na imprezę.
Ona go bierze na imprezę, a Maciej został przy basenie i był taki barman i Maciej do niego zagadał i on nas dzisiaj wiezie na miasto autem. Ja to nie mogę tego przeżyć. Co to się w ogóle dzieje? Dotarłyśmy! Look at this.
Ej, on mi wysłał swoje zdjęcie.
Jesteśmy po jet ski, ale robimy teraz, udajemy, że jest sesja zdjęciowa.
Siemano. Tak.
Nawet nie jedziemy nim. Ale ogólnie było mega.
Ale jest cool.
Słuchajcie, my z kibla nagrywamy, bo uwaga.
Dokładnie.
Opowiem wam story time. Ziomal dzisiaj na basenie powiedział do Macieja, widzieliście w busie, że jedziemy z nim gdzieś. Jesteśmy aktualnie z ziomalem w baru, ten co obsługuje tam, w jakimś kabana klubie.
Jakiś beach bar, ale jest fajnie.
Zabrał nas gdzieś autem wszystkich i siedzimy teraz tutaj, bo Ola z nim gada.
Nie bójcie się wsiadać do nieznajomych.
No. Guys, that's weird. Fabuła fabułuje.
Fabuła, ale...
It's a cross, yeah.
No to, że to jest statek, to rozszyfrowałem, nie?
Okej, guys, jesteśmy w barze. Wszyscy. Ja mam lemoniadę, tu jest Pornstar Martini, tu jest... Co ty masz? No co masz?
Jack Sparrow, bro!
Mówiłam wcześniej w kiblu. Pozdro.
Już nie jesteśmy w kiblu.
Już jesteśmy w kiblu.
My już nie jesteśmy w kiblu.
Guys, patrzcie, gdzie on nas zabrał. I don't know. A, Ola! Amelka ma już swoją randkę! Jesteśmy na gastro właśnie. Wzięliśmy fryteczki z moimi guys. I patrzcie, jaki to jest wybór. Amelka zostawiła nas dla ratownika. Maciej zostawił nas dla nie wiadomo kogo. Dla ratownika! Maciej zostawił nas po prostu. Generalnie jest trzecia. Czajcie, trzecia. Robimy test wodoodpornego case'a. Zeskoczę tutaj.
Idziemy na wodospady i docieramy do naszych ulubionych pasów. Tutaj te zielone trwa 2 sekundy. Zobaczcie. Klikamy. Jest czerwone.
Rok to czekać będziemy, że... O jest.
Jest. Uwaga, zaczynamy iść. I nie mówcie.
O, dzisiaj...
O. I już koniec.
Ale i tak było długo.
A my w połowie pasów. I w Lidlu.
Pozdro.
Przyjechałyśmy na autobus do... Właśnie, Adonisa. I okazało się, że już dzisiaj żaden nie jeździ autobus stąd. Ja wzięłyśmy taksówkę. <laughs> Jesteśmy w taksówce, ale odbierze nas Nick. Cieszymy, bo on rzucił robotę, to jest, nie wiem.
<laughs> Cieszymy się, bo rzucił robotę, mega.
Nie cieszymy się, to jest akurat głupi pomysł, ale rzucił, więc może nas odebrać. S.
Żywe.
<laughs> My jedziemy.
Jesteśmy ostatnie chwile żywe.
Jedziemy. My byśmy szły tutaj 40 minut na piechotę na safari, a ziomale nas wzięli, bo się zatrzymali i pytamy, jedziecie tam, gdzie my, a oni
No safari.
Jest super.
tak. Jest.
Jest. O luju. Ale akcja.
My tutaj dosłownie. Ja nie jestem w stanie uwierzyć, że my tu dotarłyśmy.
Boimy się, że nasi kierowcy kurwa nam nie odpuszczą teraz.
U nas jest 16. Tak,
No. Myślę, że tak, a my przyjedziemy, dwóch chłopaków przyjedzie.
My znalazłyśmy jakichś offroadowców na środku pustyni dosłownie.
no.
Ja stoję i macham na nich.
Jakie były szanse, że nas uprowadzą? Duże.
Ale nie, bo tam było 45 minut na piechotę. Rozumiecie? Patrzcie, jak tu jest pięknie. Lecimy na foty. My na TikToku oceniamy skoki, więc wpadajcie na TikToka, tutaj macie.
Stary poleciał.
Pokażę wam tutaj jeden taki przedpremierowo. To będzie dość słaby skok. <laughs> To będzie słaby skok. O, to jest mały.
Hejter, hejter, kogo my tu mamy?
No to jest mały.
O, idzie nasz ziomal. Ej, on będzie skakał na bank.
On będzie skakał. Dobra.
Jest i gagatek. To będzie sobie skok podobny.
Wszedł wysoko.
Nie, chujowy skok.
Poza przy końcu, aczkolwiek nie uratowała gada poza.
Trochę poza na flaminga.
Słaby skok.
You guys, jest 3:00 w nocy, a my jesteśmy na basenie. To jest absurd. Pierwszy pit stop. Takie widoczki. My na plantację bananów. Słuchajcie, normalnie banany se tu rosną. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda. Mamy banana i awokado. Super. Nie no, żartuję. Banana nie można było.
Jeszcze nie dojrzałe.
Można normalnie mieć świeży sok z granata. W ogóle najśmieszniejsze jest, że tak średnio jest miejsce i siedzimy w pełnym słońcu. Ja trzymam kciuki za żółwie.
Widzę!
Na obiedzie i zgadnijcie, co wzięła Amelka, a co my? My mamy sok. Co masz Amelka? Pochwal się.
Kole.
Z czym?
Z czym?
Z Bacardi, jeju. <laughs> Jestem Polakiem na wakacjach, o co wam chodzi?
Ja też, ale nie, <laughs> ja nie piję. Patrzcie w ogóle na moje piegusy.
Ale z Lidla lepszy soczek. Orange.
Ola też ma sok. Co? Uważasz, że średni? Średniawa.
Zapożyczę.
Przyszło nasze jedzenie. Ja mam to i to. Mam nadzieję, że to zjem. Ola ma taką rybę, no to jest ładne, ale takie nie...
Jest ładne i dojrzałe.
A.
Ładne i dojrzałe.
Tutaj Amelka z krewetki.
A co masz za rybę?
Jesteśmy na łaźniach Afrodyty. Pokażę wam, jak to wygląda. Są takie, o, drzewka, a tam jest ta sadzawka. Idę bliżej.
Słuchajcie, oni, ja nie wiem, do której oni wczoraj balowali, ale wrócili późno. O drugiej mnie jeszcze obudzili. Czekajcie, mi się coś zamazała. O drugiej jeszcze mnie obudzili, bo w kuchni coś robili. Ja nie mogłam spać, no ale wstałam na rano i jestem na plaży. Ja nie wiem, czy oni nawet wstali. Lekko I don't care, bo to jest ostatni dzień, ja nie mam zamiaru go marnować, więc jestem sama. Na basenie Amelki lifeguard do mnie gadał, jakby co ona od niego chce i takie różne rzeczy. On mnie atakuje, Amelka, zapraszam tutaj na basen. <sighs> Pusty basenik, zobaczcie. A ja się spalę. Burn it. Burn it. Robić co opalona. Jeszcze bardziej. Patrzcie, ten ziomal przed chwilą podszedł do Amelki, oni byli na schodach i się dosłownie na nią gapił, a ona na niego. I ja mówię, o Boże, ale on się na ciebie patrzył.
Kontakt wzrokowy.
I on tutaj dosłownie przyszedł, żeby jej powiedzieć, że jest ładna i jak długo to zostaje i chciał jej numer, ale powiedział, że a ja powiedziałam, ej, Instagrama dawaj. I to do mnie przyszedł, tak mu się spodobała, czajcie, że tak mu się spodobała, że on tutaj przyszedł.
Oh my god. Ja.
Amelka jest taka ładna. Ona jest piękna. Widzicie, jaka piękna?
Alina, <laughs> przestań.
No tak, tak, ona jest taka piękna, że on, ale po prostu rozumiecie to? To jest właśnie ten typ mężczyzny.
I like that.
Yeah, we all wish for that. Ja na szczęście mam swojego, co tak, ja w sumie do niego podeszłam.
Ja chyba się przeprowadzam do Belgii.
No, ziomal z Belgii.
Yeah. So cute.
Jesteśmy już na lotnisku i pokażę wam jakby, co oni tutaj robią. Dałem takie bileciki. Ja wyglądam to jak kryminalista jakiś. Taki bilecik dostajesz? Jak ja to wyglądam? Masakra. Kto by nie chciał na przykład takiej walizeczki, o. Albo taka kosmetyczka, no please. W ogóle to są takie ładne perfumy, mega luksus. Kupiłam takie ciasteczka i tutaj jest... Aha, wzięłam w końcu tą Wenus. A, bo Afrodyta była czekoladowa, ja nie lubię czekoladowych, więc mam Wenus jedną i mam Adonisa i tutaj są właśnie takie bardziej czekoladowe. Więc mam takie dwa. I to jest jedno dla taty, a drugie to ja nie wiem. Może dla Szymona albo dla Dominika. Zobaczymy. No ale przyznajcie, są mega słodkie.